Kolejny odcinek Sackboy Wielka Przygoda.
Siema, siema, siema!
Jeszcze
Eee, no już powiedziałeś.
ja pierwszy. Jeszcze nie.
Jeszcze nie skończyłeś? To dawaj, co masz jeszcze do powiedzenia dla widzów?
Jeszcze nie. Cześć. Macie kolejny odcinek Sackboy Wielka Przygoda. I jeszcze dzisiaj już ma też od sasaków nie, niedługo się widzimy.
<laughs>
Ja sobie tu latam. Uuu.
Tak jest! Siema, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Tata, mam taki helikopter, zobacz.
No wiem, e, w kolejnym odcinku zagrajmy w Sackboy Wielka Przygoda.
Tu teraz idziemy.
E, ja tu z tyłu siedzę, bo muszę naładować pada. E, I
A to tu teraz.
dzisiaj nagramy taki krótki odcinek, szybki, bo jesteśmy takim... E, właśnie wróciliśmy z dworu, są mega upały i teraz wyszliśmy na chwilę do domu trochę się schłodzić i zaraz lecimy dalej w teren, e, czyli na dwór gdzieś. Dobra, ja biorę tego, ja jeszcze nie grałem tym wikingiem. A ty bierzesz smoka?
Mhm.
Smok jest spoko, smok jest cool. Nawet bo para mu leci z nosa, zobacz, widzisz?
Ja mam dwa. Co?
Para mu leci z nosa. Widzisz?
Hmm?
Fajny jest. Dobra, to bierz smoka i lecimy. E, pierwszy etap to jest...
Ej, zobacz kogo masz.
No.
Dziwne.
Dziwne, to ty mi porobiłeś te postacie, powydawałeś hajs na jakieś takie ten...
Nie? Tamte to...
To ty, ja to nie kupuję w ogóle postaci tutaj.
Nie, tamte były e, takie... E,
Takie, no, no.
tam, e, tam się nie wydawa tych worków.
W ogóle ostatnio też kupiliśmy V R-a sobie i też fajna, fajna opcja jest.
To jest... Wow!
Eee, tylko ciężko to pokazać w sumie na transmisji jakiejś, jak to wygląda. No nie, mogę spróbować, ale nie wiem, czy to...
Mm, trudne jest.
Czy to ma sens. Mm, bo to na pewno nie odda efektu tego, jaki efekt, jaki V R daje.
To trudne jest. Czekaj, zobaczę co ci z tyłu. O.
A, pewnie kula będzie.
Tym razem.
A, bo to jest etap współpracy.
O, kula!
E, to pierwszą już mamy z dwóch. Nieźle.
Łatwo to było.
No, dobra, idziemy.
To ja. Ładne. Ej, czemu ja to lubię? O! Tata! O!
A, dobra. A, tu musimy szybko. Dobra, dawaj teraz ty naciśnij tam przycisk. Szybko, szybko. A, dobra.
Szybko!
Dawaj na dole szybko przycisk. Szybko, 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 dawaj.
Szybko! Tak.
Teraz pociągnij tam, pociągnij te, te pociągnij, pociągnij szybko tę tą gąbkę, szybko.
No, nie!
A.
Ha!
Tam się nie...
Trudne! O, i to, i to zaczynamy od początku, dobra, czyli e, ostatni świat stawia nam poprzeczkę naprawdę wysoko. Dawaj, dawaj, teraz ty mi tutaj otwieraj. Dobra, ekstra. No i tam pociągnij, teraz pociągnij szybko za ten, walnij, walnij przycisk, walnij przycisk. Przycisk najpierw musisz walnąć, bo ja tam jeszcze jestem. Dobra, i teraz pociągnij szybko, szybko, dobra, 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 już.
Ja?
No już spadaj, dawaj, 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 dawaj.
O!
Dobra, mam kulę. Na dół schodź, schodź na dół, rozwalaj ich, rozwalaj ich. Dobrze, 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 super.
Udało nam się.
Nie, szybko tam.
Szybko!
<laughs> Dobry etap.
Nie!
A ja jestem teraz po prawej.
Znowu!
E, dawaj przycisk, przycisk, szybko. I ja już tobie tam odblokowuję. A jak ja co ja mam zrobić?
Tata!
Dawaj, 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 dawaj. I ten teraz muszę.
Tata!
I ty dawaj szybko przycisk, przycisk, szybko, szybko, szybko.
Stop! Wali! Leżę!
A, nie to.
Szybko! Tata!
Już, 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 dawaj tam do... W lewo, w lewo, w lewo idź, w lewo idź.
Ojej!
Prawie, prawie, już tam chyba dalej był koniec. Eee, dobra. Kolejna próba przed nami.
O!
A, teraz checkpoint mamy, dobra. Dobra, jest okej, dobra, to jest bardzo dobrze. Dobra, ja po prawej.
Szybko, lawa!
Dawaj, czerwony przycisk. Dobra. Dobra, ja ci tu otwieram. Dawaj. I tu drugie ci otwieram. Dobra, naciskaj. Dobra, już ci otwieram. O, zeskakuj.
Teraz ja cię otwieram.
Okej, no i możemy iść na dół. Eee, dobra, dawaj, schodź. I teraz tam w prawo idź, tam w prawo idź. No i pociągnij to, pociągnij to. A. No. Dobra. Oj, i co teraz? A, a, i ja teraz muszę nacisnąć żółty przycisk. Dawaj, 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 trójkąt, trójkąt, trójkąt.
Oj, szybko! Oj, nie zdążyło mnie.
Ale dobra, dobra, jest checkpoint, jest checkpoint, zaraz się odrodzisz. Jest. Udało się, udało się!
A, to mamy nie sądzę.
Tak, tu mamy nieskończoność żyć. Te etapy współpracy mają nieskończoność żyć. Dobra, tutaj uważaj na laser.
To już nas goni.
Naciśnij przycisk, przycisk, przycisk.
A, to za szybko!
Dobra.
Idź!
Ale co teraz?
Szybko!
Ale...
A, nie, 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 nie. Uda nam się. A.
A... Aha, dobra, bo ja źle zrobiłem, okej. Ja źle zrobiłem. Mm. Okej. Uła, tutaj to takie ciężkie do rozkminienia trochę. Trzeba nad tym się trochę zastanowić, a tu za bardzo nie ma czasu, bo...
To tak szybko, że taki leci to szybko tak.
E, dobra. Dawaj przycisk. Okej, dobra.
To tak szybko leci.
Czekaj, ja teraz ci to przesunę. Dawaj, przechodź tam. Pociągnij to. Okej. I teraz ja tam robię, no żebyś spadł, dawaj, na dół, na dół, na dół, na dół, szybko, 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 dawaj. Pociągnij czerwony.
Szybko!
Dobra.
Dobra.
Dawaj, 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 zeskakuj.
Ajajaj, nie zdążyłem. A.
Musisz ten, e, e, trój...
A szybko! Trójkąt.
Trójkąt, no, no, no. Dobra, ale uda nam się, uda nam się. Coraz lepiej nam idzie, coraz lepiej nam idzie. Damy radę. Nie?
Mhm.
Dobra, no to jedziemy. No, pyk, tutaj na dół. Najlepiej to właśnie jest stać w miejscu, które się otworzy zaraz, nie? Dawaj, teraz jak ty czerwony klikasz, to ja już zobacz, stoję na czerwonym i jest luks. I teraz jadę szybko do niebieskiego. Dawaj. Na dół szybko, szybko.
A, szybko, lawa, lawa.
Ale co ty, w co ty walisz? W ścianę.
A, a, a.
I teraz dawaj czerwony, dawaj, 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 dawaj. Dobra.
Szybko, dwa.
I teraz ja, dawaj, w lewo, w lewo. Musisz stać tam, żeby spaść. I teraz dawaj czerwony. Ja tu już stoję, żeby spaść. O, i tobie otwieram. I teraz żółty, dawaj przycisk, przycisk, szybko, szybko, szybko. Dobra. I trójkąt. Dobra. No i teraz ja tu spadam i teraz ty dawaj trójkąt, trójkąt, skakuj, trójkąt. Dobrze. I na dół, na dół, trójkąt, dobrze, ekstra. Rozwalamy teraz szybko roboci te smrody. Dobra. Teraz ty rozwalaj.
A, udało.
O nie. A ja, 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 ja.
Przepraszam.
Nic nie szkodzi, synu. Bardzo dobrze ci szło.
To muszę szybko, szybko. I to się zamykało.
Bardzo dobrze ci szło. Bardzo dobrze ci szło.
Tata.
Mhm.
Powinniśmy jeszcze inny też.
Dawaj, dawaj, damy radę.
Szybko.
I szybko, szybko. I dawaj, biegnij w prawo już, biegnij w prawo już, biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, ekstra. I teraz to pociągnij, dobra. I ja twoje. W lewo biegnij, w lewo biegnij, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Aj, szybko, szybko.
To jest prawo, w lewo. Dobra. Dawaj. W lewo. A, do, do, dobra. I w lewo do przycisku, do przycisku żółtego. Dobra. I trójkąt. I spadamy na dół. I tu spadaj na dół.
Dobra. Na dół, na dół, w lewo, szybko, dobra. Ja rozwalam teraz ludzików. Aj, walną mnie. I teraz, no nie, jeszcze ładowarka mi się odłączyła.
Oj, nie udało mi się.
Znowu cię walnęli?
Mhm.
No dobra, no to musimy spróbować jeszcze raz. Nie no, ostatnie odcinki to idzie nam w ogóle...
Tata.
Może dlatego, że mieliśmy długą przerwę, bo ostatnio w sumie się zrobiło ciepło i mało gramy. E, ale w ostatnim odcinku jeden etap próbowaliśmy przejść pięć razy chyba. E, co wcześniej nam się takie rzeczy nie zdarzały. Dawaj.
Ile, ile lat?
No to to już jest chyba, no nie wiem. Dawaj, biegnij w prawo, biegnij w prawo już. W prawo, w prawo, w prawo.
Ej! O, szybko!
Dobrze, dobrze. I tutaj to pociągnij ładnie, ekstra.
Nie zdążysz już.
Zdążę, zobacz, w lewo biegnij, w lewo. Musisz biec w lewo. I teraz twoja kolej i... No i teraz na dół, walnij w żółty. I zeskakujemy na dół. Bardzo dobrze. Zeskakuj. Dobra. Na dół. I teraz tak, ja rozwalam ich. Ach, i spróbuj ty ich rozwalić tak, żeby cię nie, roz... nie zniszczyli.
A ja.
A.
Jest! Może najpierw próbujemy inne moce.
Nie no, jak doszliśmy tak daleko, no to spróbujmy go przejść.
Proszę.
Spróbujmy go przejść, bo doszliśmy już bardzo daleko. Teraz by było szkoda to zaczynać od początku. Inny też może być trudny. Teraz już wszystkie te etapy są trudne, powiem ci szczerze.
I drugi też był trudny.
No, dawaj przycisk.
Nie przeszliśmy, o, o, ale, ale tak
W lewo, w prawo, biegnij w prawo, już biegnij w prawo. Dobra, no, biegnij, biegnij od razu. I dawaj od razu tutaj przyciskaj, ekstra.
zrobimy to troszkę szybciej.
I w lewo, biegnij w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, widzisz? Idzie nam coraz lepiej.
Szybko, niebieski.
No i teraz naciskaj żółty. Bezbłędnie, zobacz, bezbłędnie. Teraz poszło nam cudownie. I teraz ty na dół. Kapitalnie! Lepiej się nie dało.
Szybko. A, tak.
Dobra, i teraz twoja kolej. Atakuj.
Aj! Walnął mnie.
Dobrze.
Jest!
Dobra, co ty? A, jeszcze są.
Szybko.
A, udało się. Ojej, dobra, chyba koniec, co? Czy jeszcze będzie coś? Z rurą finish.
O, koniec.
No widzisz, a chciałeś już przestać, a, a udało nam się przejść.
Ile? Za jakim razem?
Uhu! Pewnie srebrny puchar będzie.
Hmm. Tak, tak myślę.
Srebrny, no, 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 bo to byśmy trochę ponad pięć chyba. O, niedużo nam brakowało do złotego nawet. Dobra.
Ej!
Co? Wysoko.
Ej!
Dobra, ale dwie kule zdobyliśmy, no jest okej. Dobra, to spróbujmy przejść jeszcze jeden etap, bo zaraz musimy wychodzić. Mamy piętnaście minut. Nie wiem, czy zdążymy przez piętnaście minut przejść etap. W ogóle taki szybki odcinek będzie, ale... No teraz to trzeba trochę więcej czasu poświęcać na te odcinki, albo nagrywać po prostu mniej etapów. Dobra, mamy kolejną odznakę.
Teraz tutaj idziemy.
Znaczy odznakę, no naklejkę, o.
Ja już brałem tego wariata.
Dobra, ja biorę tego, no. Kogo wziąłeś?
Wariata tego.
Wariata tego, okej, spoko.
Dinozaura.
No ale nie krzycz, nie krzycz, bo tam może ktoś na słuchawkach będzie oglądał i mu bębenki pękną.
Co?
Kurczak.
Cicho. Cicho. Poczekaj, cicho.
Dobra.
Uuu.
No, myślę, że to będzie ciekawy etap, bo tam na górze jest kula, jakoś tam się trzeba będzie dostać. Już widziałem jedno.
A będą tu strzelaki.
Co to jest? A, do, do latania. Ach, uwielbiam, najlepsze. Na, najlepsze, co może być.
Wiedziałam, mi to będzie klucz.
Jakiś klucz. A, tu musimy znaleźć kilka kluczy.
A, to już...
A masz, walnęło mnie.
Tata.
Ale poczekaj, bo za szybko poleciałeś. A, ty już tam jesteś. Wow!
Tata, szybko rozbieg.
A, a, jaj, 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 dobra, okej.
A, ja. To trzeba wejść na to i szybko wejść i szybko.
Dobra, dobra, już, już ogarniam, już ogarniam.
Dobrze, proszę. Biegnę. Lecimy. Tu. Oj. Oj, nie udało mi się. Ten klucz.
No nie, spa- a nie, to ty spadłeś. A, ja też spadłem.
Tata! Jeszcze gdzieś to było.
Dobra.
Widziałem jakieś kluczyki.
Dobra, tu jest, tu jest klucz.
O, jak dobrze cię widzieć, mój drogi podróżniku.
Ha, znalazłem kulę.
Kiedy Vex włączył tę machinę, zaczął... A, to nie czas na czczą paplaninę.
Sorry.
Nie będę cię zatrzymywał.
Ciu, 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 ciu.
Może przyniesie
Dawaj, to pierwsza jest.
Druga? Czyli już jedną gdzieś pominęliśmy?
Później porównamy notatki.
Tata, może wróć się na sam koniec.
Na sam koniec się wrócić? Nie no, na początek mogę się wrócić, nie na sam koniec. O nie! O nie! No, ale mnie to załatwiło.
Dobrze.
Hmm.
A, jeszcze. A, poczekaj.
Hmm.
A, poczekaj, tata.
Co?
A,
Dawaj tutaj, no. Jesteś?
muszę nie wstać. A, o, przepraszam.
No dobra, myślę, że może być problem z przejściem tego etapu.
Oj.
Oj.
Chyba kula będzie.
No nie. Koniec. Eee, <laughs> ale krótko, ale mało przeszliśmy.
A, dobrze.
Eee.
Fajnie. No może coś było na końcu może.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz. Ej, ale naprawdę jakby przez całą tą grę poziom trudności był taki w sam raz. A ten ostatni jest trochę trudny, nie? Jest taki naprawdę, że trzeba, trzeba się postarać, nie? Nie można grać tak na, na pół gwizdka, że tak to ujmę.
I ktoś to przeszło. Ktoś to przeszł całe. Ktoś.
No, no tak, no na pewno. Gdzieś tu jedna kula już była, gdzie?
Poczekaj, chodź.
Nie no, patrzyłem tu z tyłu, to ja nie widziałem nigdzie. O, widzisz, nie mogę nawet tam polecieć. Dobra, to idziemy. Dawaj, chodź.
Oj.
A, ja już poleciałem. Okej. Dobra, to tutaj trzeba uważać. To tam w, w, w lewo już nie musimy iść.
A w prawo jeszcze musimy. Tak, w prawo musimy tam.
No w prawo musimy, no. Ale to trzeba było wyżej, wyżej. E, a, no widzisz.
A musimy ich całych rozbić.
Dobra, dobra, ja już ich rozwalam. Hej! A, dobra, kula jest.
Kula.
A to to będzie pierwsza. A, dobra, czyli nie pominęliśmy żadnej. Dobra, no to możemy lecieć dalej. Eee,
Ej!
Ej! No weź, serio? Ale mnie zaatakował.
Da.
Uważaj, uważaj, uważaj. Musisz tu, Kacperku, ostrożnie, musisz uważać.
O. Tak, tak to się nie uda. Musiałam tylko skoczyć na głowie, wiesz?
No.
Tam na górę skoczyliśmy, trzeba wejść po tych babeczkach chyba. Oj. Tata. Tu musi...
Nie, tu nic nie ma chyba.
Aj! Nie widziałem tego. Nie wiedziałam, co tu się dzieje. Nie wiedziałam, co tu się dzieje. Oj. Tata.
No.
Weź ten klucz.
Życie wnieść, no. No dobra, ale to mamy trzy z pięciu kluczy. Gdzie jest reszta?
Nie wiem. Może jeszcze tam. Może jeszcze jeden.
A, tu na górze jest jeden jeszcze. No.
Ile mamy?
Tam nie było klucza. Chyba czy był tam? Tu nie, to była chyba tylko kula.
Dobrze cię widzieć, mój drogi podróżniku. Kiedy Vex włączył tę
Tam może.
Nie, no tam nie
machinę,
Ta babeczka.
chyba.
zacząłem się bać. Centrum świata rzemiosła to piękne i radosne miejsce. Uwielbiam oglądać, jak tak Mam nadzieję, że drzewo wyobraźni jest. Jeżeli Vex je wypaczy, to będzie katastrofa.
A, tam jest.
A? Musieliśmy to szybko rozbić. Pięciu mamy. Mamy z pięciu, tata.
No, mamy pięć, no. Trudne te etapy są teraz. Dobra, mamy wszystkie klucze, idziemy dalej.
No tam już będzie koniec.
Kończy nam się też czas, w ogóle mamy mało czasu już.
Zjedzenie!
Uhu!
Oj.
Okej.
Oj. Tata, poczekaj.
Aj.
Poczekaj. No, tata, ja nich będę rozwalać.
No dobra, dobra.
Tata, poczekaj. Poczekaj, ty nie rozwalaj.
Dobra, dobra, tutaj, tutaj rozwalaj te, to, to trzeba rozwalić. Tu trzeba uważać, bo jest wybuchający.
Nie, tata, nie.
Dobra.
Czekaj. Oj.
A nie, nie zdążyłem.
No.
Nie.
I jeszcze tego wziąłeś, żeby wybuchło. Aj, czyli słabo na maksa jest.
Oj. Chciałem wziąć ten.
Ja wiem, że chciałeś dobrze, tylko się po prostu nie udało, tak?
A, to też się podniosę. Tam. A! Tata!
Aj!
Wiem, jak wyjść do tej kuli.
Ja wiem, ja też wiem, ja też zauważyłem to. Tylko że to jest...
Poczekaj, ja wiem. Nie! Miałeś tu wejść.
No dobra, mogę iść tu. Dawaj szybko na górę, szybko. Udało się? Udało się, dobra. Czekaj i wyskakujemy. A, nie możemy. A nie, wylecę w prawie.
Aj.
No nie, rozwaliło mnie. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, jestem. Ale za, za szybko, za szybko, za szybko teraz. Poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, bo mnie zgniecie.
Oj.
Trzymaj się w powietrzu, trzymaj się w powietrzu.
Bo tam coś
O!
znalazłem.
Dobra, dawaj, lecimy dalej, bo nie ma tu nic chyba. I do góry, do góry w powietrzu, w powietrzu. Jezu, ale ten etap jest...
Oj.
A pa, jeszcze mnie walnął, e! A, to może nie rozwalajmy tych... O, to będziemy sobie mogli na nie stawać. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Przegrałem. Czemu tam może coś być albo... Albo może coś być, albo nie może coś być.
Aha. No tak, ale można na nie stawać i... Mamy mało życia. Wróćcie, wróćcie, bo tam jeszcze nam zostało jedno do kuli, Kacper.
Oj, nie mogę. Co?
Ajaj. A! Życie.
Jezu, ale te etapy są teraz fajne. Dobra, ale dobrze nam idzie. Ojej, tutaj w ogóle jak się zobacz, to się przechyla. Ojeju. Dawaj.
Jeszcze przychylę?
Oj.
Uuu. Uuu.
O nie, utopiło mnie. Ojeju, to tutaj to najlepiej trzymać się z...
Razem.
A, ty... O, oho. Też może być tak, że nie przejdziemy <laughs> tego etapu w ogóle.
Tak! Tak, tak.
Dobra, poczekaj, ja się muszę teraz mocno skupić.
Ja też.
Dobra, idę na to, bo z tego to nie utonie na pewno.
Oj.
Mm, I z tego
Potem jedziesz na, na przegranie. No to idziesz na przegranie. To jest bardzo trudne. Dobrze. Weź to.
to wezmę życie, wiesz?
A, a.
Przyda nam się. Czekaj, tutaj gdzie tu można ustać, tak żeby nic się nie stało?
Teraz! Tam! Nie. Teraz tam.
Tam coś jest, tam dalej, ale chyba nie ryzykuję, już tam nie idę. Tylko po prostu polecę tam.
Czemu?
Dobra.
Hmm. Oj.
Uważaj, uważaj.
Kolor!
Poczekaj, nie, nie, wracaj, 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 szybko wracaj tutaj. Nie ryzykuj, nie ryzykuj, żeby do nas... Żeby nie stracić życia.
Ja żem tak... Ja żem tak ten.
Chodź, to chodź, tylko nie bierz tych dzwonków też.
Oj. Oj. Bo musiałem skoczyć, ja nie podskoczyłem. Przepraszam.
Dobra, nic nie szkodzi. Jestem tutaj, uda mi się.
Co?
Jest, udało nam się.
Za pierwszym razem.
Wow. Za drugim chyba, bo przegraliśmy na początku. Nawet nie mamy srebrnego pucharu. Ah. Dobra, ale...
Tata, może podzielimy sobie.
Yy...
Przeju.
Juuu. No, tam widać cię po lewej.
Tam.
I hula mamy... Jednej nie, nie zdobyliśmy tej ostatniej jakiejś? Ha.
Nie wiem, czy ona mogła być.
To jestem zdziwiony teraz. Dobra.
Proszę zobaczyć, jakiś etap następny.
Nie, dobra. Bardzo wam dziękujemy.
Więc może jakaś lampa się pojawi.
Ale to już nie teraz, nie mamy czasu, musimy jechać po mamę już. E, bardzo wam dziękujemy. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Powoli zbliżamy się do zakończenia tej gry.
Lampa jakaś. I coś.
Jakaś plama i, i jakiś robot, no.
I lo, lo. A jeszcze skąd i lampa.
I będzie lampa. Dobra, to w następnym odcinku.
I mogę tego zobaczyć?
Co zobaczyć?
Zobaczyć, jak to, jaka to jest.
Nie, no nie, nie wchodź tam, żeby zobaczyć, to musisz tam wejść do środka. No. Dobra, dziękujemy wam bardzo, do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, siema!
Siema!